Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj ryż delikatnie cytrynowy z solą i czarnym pieprzem. Taki ryż idealnie nadaje się jako dodatek do wszelkiego rodzaju dań rybnych czy owoców morza. Ale po wystudzeniu bądź następnego dnia także świetnie sprawdza się we wszelkiego rodzaju sałatkach, np. mięsnych, owocowych, to już według uznania. Jest bardzo smaczny, robi się go bardzo szybko, a przepis i składniki podaję na www.skutecznie.tv, gdzie serdecznie zapraszam.
Z wyszorowanej i sparzonej cytryny ścieram teraz skórkę. Gotowe. Moja tarka nie jest idealna. Bardzo szybko i prosto uzyskałam jednak startą skórkę cytryny o wspaniałym aromacie, wyglądzie i zapachu i mogę teraz przystąpić do dalszego etapu.
Kiedy każde ziarenko ryżu już ładnie obtoczyło się ghee lub masłem, zalewam je przygotowanym wcześniej wrzątkiem w stosunku 2 do 1, czyli na jeden kubek ryżu dolewam 2 kubki wrzątku. A właściwie to 1,5 kubka wrzątku, dlatego że połowę tego wrzątku zastąpię mlekiem. I pół kubka mleka. Dokładnie mieszam. I teraz dodaję sól oraz czarny, świeżo zmielony pieprz do smaku. Dokładnie mieszam i pod przykryciem na bardzo małym ogniu gotuję przez jakieś 12-15 minut. Ani razu nie podnoszę tej pokrywki, po tym czasie wrócę i pokażę, co dalej. W 15 minutach widać, że ryż ładnie już wchłonął wodę z mlekiem, jednak nie podnoszę jeszcze pokrywki, zostawiam na jakieś kolejne może 10 minut pod przykryciem i dopiero wówczas zdejmę pokrywkę, dodam masło, przemieszam ryż i będę wykładać na talerze. Po 10 minutach zdejmuję pokrywkę z garnka, dodaję niecałą łyżkę masła i delikatnie mieszam z ryżem. Pachnie bardzo ładnie, tak delikatnie, cytrynowo. Nadaje się także świetnie do sałatek, także po wystudzeniu bądź następnego dnia spokojnie można dodać go do sałatek.
Bardzo smaczny. Można dodać także drobno posiekaną papryczkę chili i wówczas takie piękne czerwone kropeczki będą świetnym akcentem kolorystycznym. A można po prostu tak jak teraz wykładać bezpośrednio na talerze i podawać na ciepło. Gotowe. Taki ryż doskonale nadaje się jako dodatek do dania głównego, ale po wystudzeniu bądź następnego dnia również świetnie sprawdza się we wszelkiego rodzaju sałatkach mięsnych, owocowych, warzywnych, bez znaczenia, lub jako dodatek do wszelkiego rodzaju farszów mięsnych.